Tak zjeżdżaliśmy na dół i zjeżdżaliśmy i był znak na wodospad i sobie myślimy, dobra, jedziemy zobaczyć. I takie coś nam się pojawia. Nieźle, ale wali deszczem tutaj. W sensie wodą.
Ja powiem tak, pogoda nam nie dopisała na dole, więc mamy wynagrodzenia tutaj. Niesamowicie to wygląda.
Hmm.
Jeszcze muszę powiedzieć, że to pierwszy taki intensywny wodospad, który widzę w życiu. Po prostu to jest yy, tak szybko leci ta woda i tak dużo jej, że to niesamowicie, pięknie to wygląda. Kolejny shot z innego miejsca, można widzieć, jak ta woda po prostu rozlatuje się tutaj.